W tym meczu mieliśmy to, czego nie mieliśmy wcześniej w takiej dozie. Ja mówię tutaj o dozie szczęścia. Tego nam brakowało w niektórych spotkaniach. Tutaj to było i było to w pierwszych piętnastu minutach, gdy zawodnik z Wisły Płock miał kiks chyba sezonu i to nazywamy jako szczęście. Natomiast pozostałe sytuacje, czyli, czyli sytuacje, sytuacje Kante, czy, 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 czy to, co, to, co Serek wybronił, nie nazywam jako szczęście, tylko jako umiejętność. To mieliśmy bramkarza w bramce, on to wybronił, więc chwała mu za to. I w jakiejś części mieliśmy odrobinę szczęścia przy drugiej bramce. Ja mówię odrobinę dlaczego? Dlatego, że gdyby tam Seweryn Kiełpi ten piłki nie dotykał, ta piłka by prawdopodobnie wpadła do bramki, więc ta piłka leciała w światło bramki i bramkarz Wisły Płock popełnił błąd wynikający z tego, że piłka, chciał tą piłkę bronić po prostu i, i taką inną reakcję podjął. Zdobyliśmy bramkę i tą bramkę zdobyliśmy w ostatniej sekundzie meczu, co jest dla nas niesamowicie istotne. Natomiast drużyna, drużyna tutaj pokazała charakter, pokazała charakter w jaki sposób. Po słabym początku otrząsnęliśmy się, w drugiej połowie już było zdecydowanie lepiej. Zdobyliśmy bramkę po, po kolejnym konsekwentnym ataku. Niestety straciliśmy bardzo szybko bramkę, co jest minusem, ale też bardzo szybko zdobyliśmy bramkę na dwa jeden, co jest znowu plusem. Ten, ta drużyna ma charakter, ja wierzę w to, że ten mecz może być takim meczem wskazującym to, że możemy piąć się do góry tabeli. My w to musimy uwierzyć, my musimy się utwierdzić w tym przekonaniu, ja mówię my, czyli zawodnicy, sztab szkoleniowy, że kierunek jest właściwy, że jeżeli to szczęście nam będzie sprzyjać, a ja w to głęboko wierzę, to jesteśmy w stanie wygrywać kolejne spotkania. Na pewno istotne dla nas będzie to, aby następne spotkanie, następne spotkanie było, abyśmy podtrzymali ten kierunek. O, w ten sposób. Dziękuję. No ja tu nie będę ukrywał, nie będę tam szukał e, jakichś takich e, rzeczy, które, które by tam powiedzmy chroniły mocno Alka. No to jest sport zawodowy. Po prostu Alek nie wszedł dobrze w spotkanie. E, Merebaszwili, zawodnik, który był na jego stronie, tworzył sytuację jedną za drugą. E, czasami tak bywa, Alek jest młodym zawodnikiem, zbiera doświadczenie, jest e, na boisku, już był kilka razy w Ekstraklasie, przeskok dla niego był ogromny, bo był, grał w trzeciej lidze, teraz w Ekstraklasie, więc to jest różnica kilku klas rozgrywkowych. I w tym meczu akurat sobie powiedzmy z tym nie poradził, ale ja myślę, że i te dobre rzeczy, które go spotkały do tej pory, i ten mecz To jest bardzo duże doświadczenie dla niego, on musi wyciągać wnioski. Dostał zmianę bardzo szybko, ale ja myślę, że dla niego to jest, to jest też bardzo duże doświadczenie, że nie tylko siła, szybkość, ale spryt na boisku, bo tutaj Łukasz Mierzejewski pokazał, pokazał się ze strony, pokazał te cechy sprytu, doświadczenia. Niekoniecznie trzeba byłoby się przepychać z, z Merebaszwili, wystarczyło umiejętnie do niego dosunąć, w odpowiednim momencie dojść i, i tak naprawdę w pewnym momencie już ten zawodnik nie, nie mógł rozwinąć skrzydeł. A dowodem na to jest chociażby zmiana w sześćdziesiątej którejś tam minucie, więc, więc to jest tylko dowód ku temu, że Łukasz sobie dobrze z tym poradził. No i taka sytuacja nastąpiła, ale ja myślę, że Alek to zrozumiał, zresztą z nim rozmawiałem i wszystko jest na dobrej drodze. Dziękuję. Okres okienka transferowego. Okienko transferowe będzie, będzie w zimie i, i tamto podsumowanie wyjdzie, które rzeczy funkcjonowały, które nie. No, ja to już chyba kiedyś powiedziałem. Myśmy mieli bardzo trudny początek, jeżeli chodzi o transfery. On wynikał z różnych, z różnych tam aspektów. Między innymi z tego, że nie wiadomo było, jaka będzie sytuacja Górnika, czy w ogóle Górnik, nie wiem, będzie grał w tej Ekstraklasie, bo nie wiadomo było, co z finansowaniem i tak dalej. Więc czerwiec i tak naprawdę połowę lipca to, to był tak, taki okres, gdzie no, transfery, pomimo tego, że chcieliśmy jakieś transfery robić, było bardzo ciężko je wykonywać. Natomiast no, im dalej w las, tym, tym można powiedzieć bardziej za, zaczęło się to układać. I tak naprawdę tutaj te transfery last minute, czyli tutaj i Gerson, i Javi, i Adam, i teraz można powiedzieć Nika, no to są transfery, które ja bym chciał, żeby one były w czerwcu, tak? Wtedy miałbym czas na to, że jest wdrożenie w zespół, jest czas na to, żeby popracować nad aspektami taktycznymi, motorycznymi i wtedy mógłbym powiedzieć, być może teraz jest tak bądź tak. Natomiast ja myślę, że musimy poczekać do, do minimum przerwy zimowej, aby, aby ocenić, czy, czy to, co tutaj robiliśmy, było właściwe, jeżeli chodzi o transfery, i wyciągnąć wnioski, ewentualnie jakieś, jakieś korekty wprowadzić. Natomiast na tą chwilę tego bym się nie podejmował ze względu na to, że, że nie działo się tak, jakbyśmy chcieli, jeżeli chodzi o aspekty transferowe w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu, tylko to wszystko trwało, było rozłożone w długim terminie, więc poczekajmy do zimy i, i zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. To znaczy, wie pan, akurat tych dwóch zawodników, o których pan teraz powiedział, no to no, mają, mają kontuzję, leczą, leczą uraz. Czasami taka sytuacja ma miejsce, że, że to się zdarza i, i też ciężko mi jest się odnieść do tego negatywnie czy pozytywnie, że nie wiem, że ta kontuzja jest akurat. Natomiast no, powiedzmy tak, Slaven Jurysza przyszedł do nas z, bodajże z trzeciej ligi serbskiej, z, czyli można powiedzieć z amatorskiej ligi, zdążył już zdobyć bramkę w Ekstraklasie z Koroną Kielce. Zawodnik, który, który no tak naprawdę pewnie żaden klub w Polsce pewnie by go nie, nie ściągał. Myśmy mieli jakieś informacje na jego temat, że, że ma pewne cechy, nie jest to zawodnik też drogi, mówiąc, mówiąc bezpośrednio, więc on nas, on nas do nas doszedł. Myślę, że jak na ten krótki czas, zdobywając bramkę w Ekstraklasie w wygranym meczu, można oceniać to jako, jako jakiś pozytyw. Wszedł w meczu z Ruchem Chorzów również pozytywnie. Grał z Lechem Poznań, może tam już nie było aż tak super, ale to była bardzo głęboka woda dla niego, bo on w takim meczu przy światłach, przy tej publice nigdy nie grał wcześniej. Natomiast to jest transfer, który, który i Slaven, i Vuko, który jakby dotyczy tego okresu pierwszego, o którym powiedziałem, okresu czerwcowego i początku lipca. Tam mieliśmy bardzo trudno, tam musieliśmy zastanawiać się nad tym, w jaki sposób to robić. No naprawdę było, było ciężko i, i ja bym powiedział w ten sposób, no tam gdzie wynaleźli drut, czyli w Poznaniu bądź w Krakowie, bo dwóch się wzięło za złotówkę i go rozciągło, no to myśmy pewnie wynaleźli coś więcej jeszcze, tak? Bo myśmy musieli jeszcze czegoś mocniej szukać i no nie było to łatwe. Natomiast no Ekstraklasa to weryfikuje i myślę, że weryfikacja taka, no ja mówię, pierwsza przyjdzie na, na okres zimowy i tam myślę, że będziemy mogli na ten temat rozmawiać. Jeżeli chodzi o Vuko, to tam może być różnie, może być już niedysponowane do końca rundy. Jeżeli chodzi o Slavena, jest w treningu indywidualnym. Taka wstępna prognoza tego jest, że być może przy tydzień, tak, wejdzie do treningu. Bartek Śpiączka jest w treningu indywidualnym, choć bardzo, bardzo, bardzo mocno pracuje i być może już wejdzie w trening z grupą i być może będzie brany pod uwagę tutaj na mecz z, ze Śląskiem Wrocław. Tutaj jest taka możliwość. Vojo Ubiparip w niedzielę wraca i również będzie już praktycznie przy drużynie, więc tutaj też jest możliwość, że Vojo będzie brany pod uwagę już w następnym spotkaniu. Jeżeli chodzi o, o Nika, tak? Tam było pytanie odnośnie papierów. No to czekamy na certyfikat z Turcji. Normalnie to działa tak, że jeden, dwa dni, ale jeżeli komuś się nie śpieszy z tamtej strony, może to potrwać dłużej, więc my robimy wszystko, co w naszej, w naszej mocy, aby ten certyfikat otrzymać i z tego, co wiem, no istnieją bardzo duże szanse, że Nika będzie na mecz teraz już ze Śląskiem mógł być brany pod uwagę do, do kadry. No sam Nika powiedział, że musi popracować nad, nad aspektami fizycznymi. No też wiadomo, no, był poza, poza treningiem z grupą, jest to, jest to, to coś innego niż trenowanie indywidualnie. Natomiast no, ja mam nadzieję, choć tutaj nie będę tego dość mocno podkreślał, ale bo nie chcę, żeby Nika za chwilkę wefrunął, ale mam nadzieję, że nam pomoże. Czy to będzie już teraz ze Śląskiem i w jakim wymiarze czasowym, to zobaczymy, ale ja wierzę, że, że docelowo Górnikowi pomoże. Łukasz, ja powiem w taki sposób, Łukasz trenuje z grupą w pełnym wymiarze, wymiarze czasowym. Nie ma żadnych ulg, więc jeżeli tak jest, no to jest brany pod uwagę do, do tego, aby, aby być w osiemnastce czy w jedenastce. Kamil Poźniak miał kilka propozycji grania już w innym klubie i z każdej propozycji, którą miał, każdą propozycję, przynajmniej te informacje, co ja posiadam, on tego w jakiś sposób nie akceptował. Różne były powody, czasami były mniej lub bardziej abstrakcyjne i mówię tu bez żadnej dozy przesady. I tak naprawdę zastanawiamy się cały czas, na czym mu zależy w życiu, nie? Bo to jest dość młody jeszcze człowiek, zaistniał już na, na arenie piłkarskiej w Polsce i po prostu zastanawiam się, co on chce, tak? W treningu na przykład, w treningu na przykład dostał szansę tutaj teraz faktycznie u mnie w zespole. My mamy w treningu pomiar, stały pomiar tętna każdego zawodnika. Po treningu rzucamy sobie to na komputer i patrzymy, jak to wygląda. No więc jeżeli bym porównał pracę na przykład Gersona a, a Kamila Poźniaka, no to w większości wygląda to tak, że tutaj Gerson bazuje, oscyluje w treningu takim bardziej intensywnym, chociażby takim, jaki był wczoraj, albo dzisiaj będzie w granicach dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent swoich mo- możliwości, taki jak ma być, a u Kamila to jest czasami osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent. Więc ja cały czas nie wiem, co Kamil chce, jaki chce kierunek wybrać. I jeżeli on nagle wskaże, że on chce być w Górniku i wskaże, że chce być piłkarzem i chce grać na poziomie ekstraklasy, drzwi nie są zamknięte, ale on musi to sam wskazać. To się dynamicznie dzieje z Niką. Wtedy jak pan zadawał pytanie, to z Niką... Wie pan, jak gdzieś te, ktoś coś ćwierka, czy tam te ptaszki ćwierkają, to ja też jestem, ja mam dużo pokory do tego, bo mnie już życie nauczyło, że czasami zbyt pochopne Twierdzenia jakby są, grają, grają do drugiej bramki. Znaczy ja bym coś powiedział, a to nagle, nie wiem, by się to inaczej poukładało i dopóki to nie jest na piśmie, to więc ja jestem ostrożny w wypowiedziach. Natomiast dopóki są takie możliwości, a zawodnicy, którzy nie mają kontraktów, czy, czy, czy rozwiązali kontrakt przed końcem, sier- przed końcem sierpnia, mogą do, dokoptować do drużyny, więc nie wykluczam, że coś takiego może mieć miejsce, ale zobaczymy.